Na sesji w dniu 29 maja kontynuowany był temat działki na styku miejscowości Książniczki i Młodziejowice. Na poprzedniej sesji wójt informował radnych, że nie ma żadnych planów co do tej działki. Teraz najwyraźniej zmienił zdanie.
My w tym momencie nie mamy nic do zaproponowania. Nie mamy dodatkowych miejsc, gdzie mielibyśmy tego typu infrastrukturę zlokalizować. Dlatego musimy właśnie patrzeć perspektywicznie. To jest oczywiście, że teren nie jest nasz, tak? Natomiast też musimy zdawać sobie sprawę, że to jest SKR, który prowadzi, to jest przedsiębiorca, który prowadzi działalność na naszym terenie. A w perspektywie przyszłości, gdybyśmy mogli nabyć tą działkę, myślę, że to byłoby z korzyścią dla samorządu. Tylko i wyłącznie z korzyścią dla samorządu. Więc dlatego będę mocno was, radnych, namawiał do tego i przekonywał, żebyśmy dokonali tych zmian.
Wójt odniósł się też do wniosku, który wysnuliśmy po odsłuchaniu nagrania z poprzedniej sesji, iż gmina nie informuje w sposób wystarczający nie tylko mieszkańców, ale i radnych. Mówiła o tym w czasie obrad jedna z radnych, a jedna z mieszkanek pisała w lokalnej grupie na Facebooku.
Natomiast no, ja chciałbym jakby jasno podkreślić i też zwrócić uwagę na to, że moi współpracownicy udzielają dokładnych informacji. Procedura jest jasna. Tego się tutaj nikt niczego nie ukrywa. Tutaj spotykamy się też po to, żebyśmy mogli o tym rozmawiać. Także bardzo was proszę, że jeżeli są pytania, są wątpliwości do tych procedur, to jest to moment, gdzie te pytania można zadać. Jest pani kierownik, która też jest planistą, i jest pani prawnik, która może jakby potwierdzić to, co powiedziałem.
Na ostatniej sesji Rady Gminy zaniepokoiło mnie to, że pan wójt powiedział, już nie ma żadnych, gmina nie ma żadnych planów wobec tej działki. W związku z czym dzisiaj pan mówi, że już jakieś tam plany są, że być może będziemy mieć mało miejsca tam, gdzie znajduje się PSZOK i trzeba będzie to rozbudować. Więc tak naprawdę potwierdził pan to, o czym ja wcześniej mówiłam i jakie miałam obawy, że tak naprawdę dojdzie do rozbudowy tego terenu. To po pierwsze. Druga kwestia, panie wójcie, ja mam pytanie, czy pan wójt podpisał umowę przedwstępną z SKR-em i jest pan przekonany, że SKR sprzeda naszej gminie ten teren? Bo i pan wójt mówi o tym, że zaproponujemy jako gmina te tereny, które tam się znajdują dookoła, na tereny usługowe, będziemy to rozbudowywać i tak dalej. Ja mam pytanie do tego planu, bo my uchwalamy plan teraz, będziemy uchwalać plan ogólny w najbliższym czasie, natomiast prawda jest taka, że my mówimy o tym planie, ta działka zostanie przekształcona teraz i to będzie się wiązało z pewnymi konsekwencjami na przyszłość, tak jak powiedziałam, nie teraz, ale za 10-15 lat. Ja mam pytanie, czy pan wójt jest przekonany, że Spółdzielnia Kółek Rolniczych sprzeda ten teren naszej gminie i że będzie on do wykorzystania przez nas. Poza tym powiem tak, Oczywiście, że procedura jest jasna. Skorzystałam z wszystkich możliwych uwarunkowań tutaj tej procedury. Po pierwsze złożyłam 7 stycznia uwagi do planu, które rozpatruje pan wójt osobiście. I tutaj mówiłam o tym, że pan wójt nie odniósł się do tej kwestii, nie odpowiedział mi w zakresie pytań dotyczących tej działki. To po pierwsze. Druga kwestia jest taka, że jeśli chodzi o plan zagospodarowania przestrzennego, to został wyłożony do 7 stycznia, były uwagi. Te uwagi nie zostały w żaden sposób uwzględnione, nie dostałam odpowiedzi, stąd moje obawy. Teraz było spotkanie z paniami planistkami i z panem kierownikiem, który był jeszcze wcześniej, zanim nowa pani kierownik się pojawiła w Urzędzie Gminy, w związku z czym ja byłam na tym spotkaniu, rozmawiałam i nie dostałam żadnej informacji rzetelnej. Dlatego pytam pana wójta, jaka jest konieczność dokonywania tego przekształcenia teraz, skoro nie jesteśmy właścicielami tej działki, nie mamy, przypuszczam, że nie mamy pewności, że Spółdzielnia Kółek Rolniczych tą działkę sprzeda akurat gminie Michałowice. I kolejna kwestia jest taka, tak jak sam pan powiedział, są to tereny zielone, więc te tereny zielone mają zdecydowanie mniejszą wartość, natomiast działka przekształcona w usługi komunalne będzie miała większą wartość, w związku z czym my jako gmina Michałowice, jeśli będziemy chcieli nabyć tą działkę, będziemy musieli ponieść wyższe koszty.
Bo bym musiał powtarzać jedno i to samo, więc ja bym bardzo prosił panią kierownik.
Tak, jeżeli można, to ja może odniosę się nie do pytania skierowanego do pana wójta, tylko do procedury i do rozstrzygnięcia wniosków. Odnośnie wniosków, o których pani mówi, złożonych na początku stycznia, zarządzeniem wójta 28 stycznia, które jest numer 92025 z dnia 28 stycznia 2025 roku, wszystkie uwagi zostały rozpatrzone w sposób pozytywny bądź negatywny, ale jest to opublikowane na stronie internetowej w zakładce planowanie przestrzenne, odnośnik jest do BIP-u. Także można sobie dokładnie rozczytać wszystkie uwagi. Każda jedna uwaga została rozpatrzona, każdy się z nas pochylił nad tymi uwagami.
I odrzucona.
Natomiast no, jest to rozpatrzenie, tak?
No, dokładnie, ale każda uwaga została odrzucona.
Taka jest możliwość. W każdym bądź razie jest to rozpatrzenie, jest ono opublikowane.
Mhm.
Zatem odnośnie pierwszej części wystąpienia pani radnej, no to muszę niestety powiedzieć, że one są rozpatrzone. Jeżeli chodzi o procedurę rozpatrywania uwag w procedurach planistycznych, wnioski składane do planu miejscowego są traktowane nie jako wnioski w rozumieniu kodeksu postępowania administracyjnego, tylko są to wnioski traktowane z ustawy jako sugestie do sposobu planowania przyszłego rozwoju gminy. Zatem one nie dostają odpowiedzi pisemnych. Zresztą proszę mi wierzyć, jeśli tych wniosków jest kilkaset, a nawet w granicach 1000, to choćby nie wiem, ile ludzi tu pracowało, to my nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć na wszystkie. Zatem one są rozpatrywane grupowo, rejestrowane, w tabelach składane i publikowana jest odpowiedź później na BIP-ie.
Mhm.
No i właśnie ta odpowiedź została.
Ale przyzna pani, że to jest szczególna sytuacja. Ja nie pytam o pozostałe wnioski, ja sobie zdaję sprawę z tego, że wniosków jest bardzo dużo wszystkich mieszkańców. Natomiast ja pytam o jedną konkretną działkę, która ma duże znaczenie z punktu widzenia społecznego. Jest to teren nienależący do gminy Michałowice i jest to szczególny rodzaj przekształcenia, bo nie jest to przekształcenie w działkę budowlaną czy w działkę usługową, tak jak tutaj pan wójt mówił, tylko w usługi komunalne. To jest szczególny rodzaj usług, który wiąże się ze specyficznymi uciążliwościami. W związku z czym mieszkańcy tutaj podnoszą jeszcze kwestię taką, że tak naprawdę przekształcanie tego terenu w usługi komunalne pozostaje w sprzeczności z uchwałą dotyczącą parków krajobrazowych, gdzie tam wyraźnie znajduje się zapis dotyczący tego, że nie powinno to mieć szczególnego oddziaływania na środowisko. Skoro my przekształcamy, mamy jakieś, ja dlatego pytałam pana wójta, jakie mamy plany dotyczące tej nieruchomości, bo skoro mamy jakieś plany, to też jakby mamy świadomość tego, jakie będzie to miało oddziaływanie na najbliższe środowisko. Dzisiaj półtorej godziny rozmawialiśmy na temat tego, że gmina Michałowice jest jedną z najmniej zalesionych gmin i że te tereny są cenne pod względem przyrodniczym. Dlatego ja pytam i mieszkańcy pytają, jakie będzie to miało oddziaływanie. Tak? Oczywiście, jeśli nie wiemy, no to moje pytanie brzmi, dlaczego dokonujemy takiej zmiany już teraz? Dlaczego się tak bardzo spieszymy z tą zmianą?
Jeżeli chodzi o plany, sposób wykorzystania, no to ja na ten temat nic nie powiem, ponieważ nie mam takiej wiedzy. To tylko pan wójt może zabrać głos w tym zakresie. Natomiast miało miejsce wyłożenie, teraz jutro kończy się okres składania wniosków. Można złożyć
Jutro jest okres, to jest,
uwag na podstawie tych
a nie do 16 czerwca, bo dostałam informację, że do 16 czerwca, ponieważ był błąd w planie.
w zakresie tego planu tak jak najbardziej, ale dwa pozostałe kończy się jutro.
No właśnie, ale ja pytam o ten konkretny, że do 16 czerwca.
Więc macie państwo czas, wszyscy mają czas, nie tylko mieszkańcy, ale wszyscy, którzy mają ochotę wziąć udział w tej procedurze, mogą złożyć uwagi. Uwagi będą rozpatrywane, bo taki jest nasz obowiązek. Rozpatrywanie tych uwag będzie opublikowane, bo jest to informacja jawna. Natomiast jeżeli chodzi o uzgodnienia, o których pani wspomniała wcześniej, to przed wyłożeniem musieliśmy, przed włożeniem tego wszystkiego, tych wszystkich dokumentów, zarówno części rysunkowej, jak i tekstowej, mieliśmy obowiązek uzgodnić. Opinie mamy pozytywne wszystkich 40 instytucji, które nam opiniują ten plan. Zatem z takim sposobem zagospodarowania, planowanym sposobem przekształcenia, więc w tym momencie ten dokument nie stoi w sprzeczności z żadnymi ustaleniami i nie dostaliśmy żadnej negatywnej opinii z instytucji, które nam opiniują te dokumenty. Odnośnie planów, no to tak jak mówię, no, to co wspomniał pan wójt i jeszcze rozwijając ten temat, to jedynie pan wójt może zabrać głos.
Ja tylko chciałam powiedzieć, pani kierownik, że myśmy już ostatnio poruszali tą kwestię dotyczącą tego, że Nie mamy, że nie było negatywnej opinii z parków krajobrazowych. Moi mieszkańcy pofatygowali się i byli w parkach krajobrazowych, żeby dopytać o kwestię tej konkretnej działki, bo to budzi jednak bardzo duże zainteresowanie. Pan wicedyrektor odpowiedział, że jeśli gmina przekształca teren w usługi komunalne, to parki krajobrazowe tego nie negują, ponieważ jest to jakby z punktu widzenia gmina wie, jakie ma plany wobec tej działki i w związku z czym przekształca ten teren dla dobra mieszkańców. Dlatego zadałam to pytanie panu wójtowi, jaki jest cel przekształcenia tej działki konkretnie, prawda? Jakie gmina ma plany wobec tej działki? Natomiast, tak jak mówię, pan wójt nie odpowiedział mi na to i ja pytam po raz kolejny, jaki jest konkretny cel? Pan wójt mówi, że nie ma pomysłu na tą działkę. Ostatnio pan wójt powiedział na sesji Rady Gminy, że SKR składuje tam odpady, prowadzi działalność i że te odpady, które tam się znajdują, od wielu lat tam są składowane. I nie wiem, wybrzmiało to tak, jakby pan wójt chciał w pewien sposób zalegalizować te odpady, które się tam znajdują. To teraz ja mam pytanie, czy myśląc tym samym tokiem, czy jest pomysł na przykład na przekształcenie terenów w Masomiącej, które są zasypane przez prywatną firmę stawy. I teraz jest takie pytanie, czy gdyby doszło do przekształcenia tej działki w Masomiącej pod usługi komunalne, to też by to rozwiązało problem w pana odczuciu? No bo to tak trochę zabrzmiało, że pan wójt nie ma pomysłu dla dobra mieszkańców, działka zostaje przekształcona w usługi komunalne. Wiemy o tym, jakie to niesie konsekwencje na najbliższe 10, 15, 20 lat, gdyby powstało, nie wiem, oczyszczalnia ścieków czy przepompownia. A tutaj po prostu w Masomiącej jest też taka sytuacja. Czy tutaj, nie wiem, przekształcenie tego terenu doprowadziłoby do podobnej sytuacji, tak? Do zalegalizowania w pewnym sensie procederu.
Słuchajcie, na ostatniej sesji wspomniałem o odpadach w kontekście zgłoszeń, anonimowych zgłoszeń dotyczących gromadzenia odpadów na tej działce. W takim kontekście gmina prowadzi postępowanie i wyda odpowiednie decyzje. W takim kontekście nie zalegalizowania, bo tu się przeinacza w ogóle moje wypowiedzi, tylko wyraźnie wspomniałem, że o postępowaniach. I gmina prowadzi takie postępowanie i to postępowanie zakończy się decyzją, niezależnie od zmiany w planie zagospodarowania przestrzennego.
Panie wójcie, pan...
Powiedziałem, ale proszę mi dać skończyć, ja wtedy.
No dobrze.
Zresztą tak naprawdę odpowiem ostatni raz, bo jeżeli chyba, że jeszcze pozostali radni też mają jakieś wątpliwości co do tego, bo wydaje mi się, że chyba już wystarczająco od zeszłego tygodnia, od zeszłej sesji starałem się to wytłumaczyć.
Na ostatniej sesji powiedziałem, że nie ma planów. Dzisiaj, słysząc, że pani radna Aneta Szydłowska jasno stwierdza, że to są decyzje na 15 czy 10 czy 15 lat, to powiedziałem tak, to musimy mieć taką świadomość, skoro mamy tam lokalizację tego typu infrastruktury, kiedy w poprzedniej kadencji też poprzedni wójt już nad tym się zastanawiał, bo wiedział, że mogą być jakieś problemy, myślał o tym i rozmawiał z KR-em, nie mamy żadnych umów, ja z nimi nie prowadzę rozmów na ten temat, natomiast ten podmiot też prowadzi usługi, które ten teren będzie z pewnością sprzyjał, jeżeli nie ma wątpliwości co do pozostałych osób, co do przekwalifikowania tego terenu, a rozumiem, że są to te jednostki, które są skupione wokół tego terenu, to taka propozycja została wam przedstawiona po to, żebyśmy byli w przyszłości bezpieczni. Nie możemy budować na naszym terenie oczyszczalni. Mamy ograniczone możliwości spuszczania nieczystości na tej przepompowni, natomiast mieszkańców nam przybywa, ścieków nam przybywa. Mamy problemy ze spuszczaniem nieczystości czy z kolektorem, który obecnie jest i w oparciu funkcjonuje w oparciu o infrastrukturę Zielonek. I tutaj moje obawy są duże, bo jeżeli pojawią się awarie, to dotyczyć one będą wszystkich naszych mieszkańców. My musimy działać zapobiegawczo, patrzeć perspektywicznie, natomiast ten teren jest niezabudowany i z pewnością nie ma tam żadnego oddziaływania negatywnego na środowisko, bo to nie tego typu infrastruktura oddziaływuje negatywnie na środowisko. Ja rozumiem, że można coś powiedzieć, puścić to do opinii publicznej i zaczynać na ten temat dyskusję, ponieważ dochodzono się, tak, zastanawiano się, czy próbowano sugerować, czy tam będą jakieś właśnie odpady, czy nie wiem, już nawet nie chcę sięgać do tych informacji, co wymyślano w tym miejscu. To w tym momencie powiedziałem, działka komunalna, czemu ona może służyć? Celom rzeczywiście kanalizacyjnym, jeżeli taka potrzeba by pewnie zaistniała. My w tym momencie takich planów nie mamy, skupiamy się tylko na zmianie tego zagospodarowania przestrzennego, a co do odpadów, po raz kolejny mówię, gmina prowadzi postępowanie, bo dokonano zgłoszenia. To było zgłoszenie anonimowe, zazwyczaj na anonimowe zgłoszenia nie reagujemy, ale w tym przypadku rzeczywiście dotyczy to bardzo wrażliwego tematu, jakim jest właśnie gromadzenie odpadów i mamy doświadczenie Z zestawami w masło myjące i wiemy, ile to pracy później wymaga, jeżeli od samego początku byśmy to zaniedbali, więc my nie zaniedbujemy. Od razu po prostu działamy. Także jeżeli Państwo radni macie jeszcze jakieś wątpliwości, to bardzo proszę. Jeżeli nie, to wydaje mi się, że już wszystko powiedziałem.
A ja mam jeszcze pytanie, panie wójcie, a co się stanie, jeśli SKR sprzeda tą działkę firmie Miki, która zajmuje się przetwarzaniem i gromadzeniem odpadów i wtedy, jeśli pojawią się protesty mieszkańców, to wtedy będziemy mieć dopiero problem tak naprawdę.
Mhm.
Czy możemy zagwarantować?
Czy nasz plan dopuszcza możliwość przetwarzania odpadów?
Nie dopuszczę, natomiast wiecie Państwo, jedna bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o usługi tego typu, które są zaproponowane w planie. Zakres oddziaływania zagospodarowania danej działki, sposobu jej użytkowania ma się zamknąć w granicach tej działki. I proszę mi wierzyć, że kto jak kto, ale gmina to pierwsza będzie tego pilnowała na swoich bądź też terenach z możliwością użytkowania przez siebie. Zatem ja myślę, że nie ma co na przyszłość wychodzić tak daleko i bać się tego typu inwestycji. Myślę, że to jest raczej cel społeczny i komunalny taki, który ma zapewnić bezpieczeństwo dla tych terenów i tak jak mówię, no nie spodziewam się, poza tym nie ma możliwości na tę chwilę przetwarzania odpadów tego typu. To nie na takiej działce i nie w tym miejscu i nie zgodnie z miejscowym planem.
I o tym decydowaliby radni. Takiej zmiany musieli dokonać radni. Na naszym terenie.
Szanowni Państwo, absolutnie się z tym nie zgadzam. Tak jak mówimy, działka jest na terenie Dubniańskiego Parku Krajobrazowego. Zdaję sobie sprawę z tego, że pozostali radni w tym względzie nie będą się sprzeciwiać, ponieważ tak naprawdę tego typu PSZOK czy usługi komunalne w żadnej miejscowości nie są mile widziane. W związku z czym oczywiście to jest kwestia dotycząca terenu, z którego ja pochodzę, mieszkańców Młodziejowic i mieszkańców Książniczek. I tutaj tak naprawdę mówimy o tym, że w perspektywie czasu dojdzie do rozbudowania tej infrastruktury komunalnej, a my się temu sprzeciwiamy jako mieszkańcy tego terenu i nie zgadzamy się z tym absolutnie, że to tak ma powstać. Ja mam pytanie do pana wójta, skoro to nie ma żadnego oddziaływania, no to są też tereny przylegające do lasów w Michałowicach. Czy pan byłby skłonny, żeby tam kolejny PSZOK albo przekształcić działkę w usługi komunalne? No bo to tak naprawdę, wie pan, mówimy o cennym terenie przyrodniczym, mówimy, że jest niezamieszkały, mamy mało takich terenów i próbujemy przekształcić ten teren w usługi komunalne i mówimy, że to absolutnie się zamknie w terenie działki, że będzie pachniało tylko na terenie działki i nigdzie dookoła nie będzie żadnego oddziaływania. No jest to oczywiście dla mnie absurd.
Mhm. No słuchajcie, bo tak to będzie rzeczywiście możemy dyskutować.
No,
Teren przy Lesie Michałowickim, tak, rozmawialiśmy o tym, jest praktycznie
mamy świadomość, że nikt nie chce tego typu przekształceń.
Jest praktycznie zamieszkały. Ja już mówiłem, podawałem przykład właśnie terenu w Młodziejowicach. Chyba to jest podstawowa różnica między terenem w Młodziejowicach i Michałowicach. Teren ten w Młodziejowicach jest właśnie niezabudowany, natomiast tak jakby teren w Michałowicach i nie tylko w Michałowicach. To samo byłoby przy lesie Masłomiącej, w innych terenach, gdzie jest zabudowane, nie mamy takiego miejsca na infrastrukturę i zmianę tak by tej lokalizacji. Powstała ta lokalizacja zarówno PSZOK-u, jak i stacji zlewnej. My musimy skupić uwagę na tym, żeby zadbać, odpowiednio modernizować i nie powodować właśnie jakichś negatywnych takich skutków odczuwalnych dla mieszkańców. To nam się w ostatnim czasie udaje. Udaje nam się, prawda? Bo nie ma żadnych takich dyskusji, żeby działo się tam coś złego, negatywnego i mam nadzieję, że w tym kierunku będziemy to rozwijać. Także słuchajcie, ja naprawdę już nie jestem za bardzo więcej w stanie dodać do tej dyskusji.
To ostatnie pytanie. Panie wójcie, skoro teraz te tereny są terenami zielonymi i ich wartość jest niska, to po przekształceniu w usługi komunalne wartość tej nieruchomości wzrasta. Czy pan ma świadomość tego jako gospodarz gminy?
Tak, natomiast znaczy wydaje mi się, że jeżeli będzie jakaś możliwość jakiejś zabudowy, natomiast no, właściciel tej działki tak naprawdę musi mieć możliwości i określony cel, jaki by chciał, czyli i możliwości przede wszystkim inwestycyjne. Dlatego wspomniałem, że zaproponujemy, skoro nie ma możliwości dla mieszkańców otaczających tą działkę na mieszkaniówkę, bo nie ma możliwości, bo już to było po raz kolejny procedowane, to zaproponujemy w planie ogólnym strefę usługową. Bo to będzie zmiana teraz w planach ogólnych, już nie będzie MNU, tak, nie będzie mieszkaniowo-usługowych, tylko albo będzie mieszkaniowa, albo będzie usługowa. Więc zaproponujemy dla tych mieszkańców, którym też wzrosną te nieruchomości, usługową, bo tereny na pewno usługowe w tym miejscu mogą funkcjonować, tak? Wszyscy znaleźlibyśmy takie, wszyscy mogą z tego korzystać.
Pan wójt mówi o tym, że możemy zaproponować. Z moich informacji mieszkańcy już składali wnioski o przekształcenie w tereny usługowe i parki krajobrazowe nie wyrażają zgody. W związku z czym to powiedzieć mieszkańcom, że zaproponujemy, jest moim zdaniem daleko idące. Natomiast mam jeszcze pytanie, korzystając z okazji, że rozmawiamy o planie, mam tutaj panią. Chciałam zapytać o drogę gminną numer 346, która w Młodziejowicach została w planie poszerzona do pewnej odległości. Tam została zrobiona zatoka, a później trzy działki zostały bez poszerzenia. I pytałam panie planistki w tym względzie, dlaczego tak się stało i dlaczego tutaj ta droga nie została poszerzona na całej długości. I też chciałam zapytać panią, czy pani ma jakąś wiedzę w tym zakresie. Bo to też została złożona moja uwaga do planu w tym zakresie.
Mikrofon, pani kierownik.
Wiem, o jakim terenie pani mówi, zapoznałam się z tym terenem i z uwagami, ze sposobem rozstrzygnięcia też. Natomiast no, trudno jest mi cokolwiek powiedzieć o sposobie rozstrzygnięcia, bo jak sama pani wie, no niestety mnie jeszcze tutaj u państwa nie było. Także no to mogę przejść do porządku dziennego nad tym rozstrzygnięciem ewentualnie.
To ja mam pytanie do pana wójta, bo pan wójt wszystkie uwagi, z tego co wiem, analizował. Proszę mi powiedzieć, jak wygląda kwestia tej drogi gminnej i jak to się stało, że 50 metrów drogi nie zostało poszerzonej na tym odcinku. I chciałam jeszcze dodać, że tam znajduje się nasza gminna działka i ta działka została bez dojazdu. Panie wójcie, mam pytanie.
Nie wiem, ja nie znam, a to jest teren jakiś zabudowany, rolny?
Nie, to jest teren rolniczy, to są tereny również zielone.
Rolny?
I wiem, że pan wójt rozmawiał z pracownikami, tam nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby dokonać tego poszerzenia, tak.
Przepraszam bardzo, ja rozmawiam w sprawie tej drogi.
Tak, bo ja pytałam pracowników i o kwestię poszerzenia tej drogi na tym odcinku 50 metrów. Chciałam zapytać pana wójta, jak to się stało, że nie zostało poszerzone.
A z którym pracownikiem pani rozmawiała, że
Z kierownikiem wydziału, z panem Krawczykiem wcześniej rozmawiałam.
no z tego co wiem, to pani te wszystkie swoje prywatne tematy uzgadniała z kierownikiem, więc ja nie wiem.
Ale mam pytanie, czy pan wójt ma świadomość, że tam jest działka gminna?
Ja nie znam tego tematu. Po prostu nie znam.
Mam pytanie, czy pan wójt wie, że tam jest działka?
Nie, ja nie znam tego tematu. Nie wiem, czy jeżeli była działka gminna, to pewnie chcielibyśmy do niej zabezpieczyć dojazd.
No właśnie, więc ja myślę, że pan wójt jako dobry gospodarz powinien zadbać o poszerzenie tego. Jeśli jest taka możliwość, to proszę się nad tym pochylić i dokonać tej zmiany.
To nie wiem, to jest, musimy to po prostu sprawdzić.
Zapraszam panią do siebie, omówimy sobie ten temat, bo szkoda czasu na sesji, bo to jest indywidualny wniosek, więc szkoda rozpatrywać ten wniosek, szczególnie że on z tego co wiem jest rozpatrzony i został opublikowany w zestawie tych uwag, które tam są.
Dobrze. Dobrze, dziękuję.
Zapraszam do siebie, porozmawiamy o tym później, przekażę wszelkie informacje panu wójtowi i odniesiemy się do tych wszystkich, nawet jeżeli trzeba będzie to na piśmie, do tych wszystkich uwag pani.
Mhm. Dobrze. Okej, dziękuję. I mam jeszcze pytanie od mieszkańców ulicy Legionowej dotyczące przejazdu wozu asenizacyjnego należącego do wodociągów Michałowice. Czy on został wyłączony, jeśli chodzi o, ma możliwość przejazdu ulicą Legionową, czy powinien jeździć objazdem, bo mieszkańcy bardzo narzekają, że ten wóz cały czas przejeżdża ulicą Legionową. A ulica Legionowa jest wąska. Pan wójt zapewniał, że to będzie tylko strefa dla mieszkańców, natomiast wóz asenizacyjny, ja sama mijałam go jadąc na sesję o godzinie 12, jeździ ulicą Legionową notorycznie. Mieszkańcy mówią, że jest to bardzo dla nich uciążliwe.
To musimy sprawdzić. Akurat nie ma teraz pana prezesa, to
Został wyznaczony objazd, natomiast wóz asenizacyjny jeździ ulicą Legionową.
rozumiem, że wóz asenizacyjny, która opróżnia ścieki mieszkańcom, teraz przeszkadza, więc sprawdzimy, czy rzeczywiście jest jakiś problem.
A panie wójcie, było wyłączone.
Rozumiem także, rozumiem te działania społeczne pani radnej, więc ja sprawdzę i no sprawdzę to. Sprawdzę.
Sprawdzę, nie wiem, co teraz powiedzieć. No, staramy się, tak jak już mówiliśmy wcześniej, ale to już, no, dlatego myślę, że ta dyskusja to raczej po prostu brakuje mi słów.
Nie.
Także ja ale sprawdzę, czy rzeczywiście ma stosowne zgody, żeby nasz wóz asenizacyjny jeździł i mógł wywozić mieszkańcom ścieki. Dobrze.
Mówimy o ulicy Legionowej.
Tak, tak, oczywiście, sprawdzę.
Tyle. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Oddaję głos radnemu Maciejowi Podymkiewicz.
Chciałbym się zwrócić z prośbą o ponowne naprawienie fragmentu ulicy Świętej Jadwigi przy szkole. Są tam kolejne wyrwy, ta ulica już była naprawiana tak doraźnie wiele razy. Natomiast faktycznie odwożąc dzieci, tam rodzice jeżdżą po strasznych dziurach. Chciałbym prosić o zaktualizowanie informacji na temat tego, co się dzieje w temacie rozbudowy szkoły, czy więcej od ostatniego momentu, kiedy rozmawialiśmy, czy wiadomo, na jakim etapie jest ta sprawa.
Dziękuję bardzo.
Ja odpowiem w dwóch zdaniach. Pani dyrektor szkoły w Więcławicach jako zarządca terenu podpisała umowę z firmą projektową na opracowanie projektu funkcjonalno-użytkowego tej nowej hali w Więcławicach i połączenia jej z istniejącym budynkiem i ten program PFW ma być przygotowany do końca lipca. Będziemy go na pewno prezentować i konsultować.
Pod koniec sesji radny Tochowicz apelował o liczny udział w drugiej turze wyborów prezydenckich.
Ja korzystając z tego, że sesja jest transmitowana, chciałem serdecznie zaapelować do wszystkich mieszkańców gminy Michałowice o udział w najbliższych wyborach prezydenckich.
I na koniec radna Szydłowska dziękowała za udział i pomoc w organizacji pikniku.
Ja jeszcze chciałam na koniec gorąco podziękować w imieniu całej społeczności szkolnej za tak silne i takie zaangażowanie naprawdę wszystkich organizacji, zarówno Rady Rodziców, Kół Gospodyń, Centrum Kultury i Promocji, tutaj Urzędu Gminy w organizację tego pikniku. Bardzo serdecznie dziękujemy i mam nadzieję, że w przyszłym roku będziemy jeszcze silniejsi i zwarci w organizacji tego wydarzenia.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa jeszcze chce zabrać głos?
To ja może tylko krótko w uzupełnieniu do Bartosza, do radnego Bartosza Tochowicza. Zamieściliśmy post i w komentarzu zwróciliśmy uwagę, że naprawdę mamy duże szanse ze względu na wysoką frekwencję w pierwszej turze. Więc tutaj te różnice nie są tak znaczące. Zajęliśmy czwarte miejsce, więc warto o to powalczyć. Mam nadzieję, że rzeczywiście mieszkańcy przyjdą, zagłosują i będziemy mogli się pochwalić tym, na co te pieniądze zostaną przeznaczone.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, więc ja również zachęcam naszych mieszkańców. Chodźmy na wybory. Dziękuję.
I w tym momencie transmisja obrad z sali Urzędu Gminy została przerwana. Materiał filmowy przygotował zespół strony Powiat Krakowski Info. Do usłyszenia.